What's up? Dzisiaj nagrywam makijaż, jest godzina 6:10, więc docencie to, jest wtorek. Że ja wstałam o takiej porze. Ja nie wstaję o takiej porze zazwyczaj. Nie umiem. Wstaję o 7. Się nie maluję. Nie mam siły na to. I użyłam takiego toniku z Bielendy. I wcześniej wody ryżowej, którą sama zrobiłam. Po prostu nie wiem, jakim cudem ja dzisiaj wstałam. Przysięgam, bo to jest bardzo ciężkie. Jeszcze jest wtorek. Wtorek to jest najgorszy dzień w szkole. I po prostu jestem skłonna jeszcze zrezygnować, chociaż nie mam kreskówkę z matmy, więc w sumie to nie. Piramidy. Do szkoły idę tylko jeszcze w ten tydzień, bo następne to mi się nie wydaje. Bo wyjeżdżam na wakacje do Egiptu. Już tu będzie. I tak. I zaraz w ogóle sobie zrobimy jakąś fajną fryzurkę, bo mam trochę kilkudniowe włosy. I kupiłam sobie wczoraj nowy SPF Eveline. Słyszałam mega dobrą opinię, moja siostra ma. Użyłam go kilka razy i jest bardzo dobre. Okej, i pierwsze co robię, to na pewno fryzurkę. I fryzurka dzisiaj będzie... Teraz zrobimy, tylko pójdę po gumkę do włosów i szczotkę. Wiecie co, ja bym chyba zrobiła zwyczajnego koka, jakiegoś takiego byle jakiego. I po prostu baby hair tak wyjęła, żeby coś się tutaj działo, bo nie mam ochoty na nic, bo idę do szkoły. Więc sobie dajemy tak wysoko włosy. Jak najwyżej się da w sumie. Po prostu sobie zawijacie w koka. Jakiegoś takiego... Takie byle co. No nic za ciekawego. Jeszcze jak będę miała kokówki jakieś, to sobie je wepnę, ale na razie nie posiadam takiej rzeczy tutaj. Kolejną rzeczą robimy baby hairy i brwi. Jest to ten żel. Zawsze go pokazuję i zawsze jest on brudny. Ale po prostu takie są realia. I brwi robimy tak, że dajemy sobie żel. Nie bierzcie go dużo, bo będziecie mieli białe brwi. Więc tak sporadycznie dokładajcie go. I najpierw przeszliście tak do góry, a później w dół, żeby bardziej się przykleiły i znowu do góry. I później jak macie tak wyczesaną brew, to ją jakby przyklejacie jeszcze bardziej i po prostu tylną częścią tego patyczka tak wiecie, uklepujecie, układacie mniej więcej w taki sposób, że wyrównujecie sobie.
I macie taką brew. I tak samo druga. Ok, tak się brwi prezentują. I teraz robimy baby hair. I ja wyjmuję ich troszeczkę tak mniej, bo po co aż tak dużo. I tak po prostu na czubku sobie trochę ich wyjmuję. I drugi tak samo. Ktoś mnie się ostatnio pytał na ten, żeby pokazać, jak robię taką fryzurę. Więc mam nadzieję, że ta osoba tutaj jest. Bo na TikToku robiłam jakby fryzury, co nie? Tylko że ja nie robię ich jakoś teraz już często. Bo nie mam czasu, że bardzo mało mam czasu na wszystko. Bo mam za miesiąc dyplom w szkole baletowej. Więc ciężko jest. Bo mam 5 razy w tygodniu. 2 godziny baletu praktycznie. Ale zawsze mogło być gorzej, prawda? O Jezu, podrapałam się. Sorry. Okej, i właśnie mamy skończone baby hairy. Jeszcze tutaj zrobiłam i tutaj. Tak to się prezentuje na razie. Cute. Okej, i teraz zaczniemy od podkładu tego i to jest numer, chciałabym wiedzieć, 103. I korektor, ja go używam długo już i jest bardzo fajny, serio. Ja bym dała sobie ten korektor w sumie na takie, wiecie, pryszcze jakieś, co bardzo je widać, żeby mnie nie denerwowało w trakcie dnia. We wtorki to jest dzień, w którym nie zobaczycie mnie pomalowanej. Jedynie dziś. Po prostu wtorek jest najgorszy. Co prawda mam od 8 do 14:20, ale wcale mnie ten fakt nie pociesza, ponieważ muszę siedzieć tyle tam. Po prostu najdłuższy dzień w szkole. Wczoraj miałam 3 lekcje, więc dlatego takie porównanie. Właśnie ja się zastanawiam, jak go zrobić, bo ja ostatnio zaczęłam tak go wmasowywać, więc może go wmasujemy. Wiecie, wklepiecie własnymi rękoma, to lżej to wygląda. Dlatego nie czujesz tak aż na twarzy. W ogóle tak się jaram, że jadę na wakacje. Po prostu ja już potrzebuję. Ja już potrzebuję odpoczynku, jakiegoś zrelaksowania się, miejsca do kontentu, bo no, się robi coraz ciężej z tym kontentem i z chillem. W sobotę na szczęście właśnie jadę do Warszawy, bo w niedzielę mamy wylot o chyba 8 rano, więc 6 trzeba być. Znowu trzeba wstać, ale na wakacje to nie jest akurat żaden problem. Do szkoły jest problem, ale na wakacje nie. Bierzemy korektor i pod oczy. Tym razem niedużo.
Wstałam jakieś 20 minut wcześniej niż prawie zazwyczaj. Bo zazwyczaj to po prostu wstaję i wyłączam budzik i dalej idę spać. Ale no, obawiam się, że nie zdążę. Bo już jest trochę późno. I teraz bronzer. Nie mam setting sprayu, miałam ostatnio. On mi się szybko zużył, więc używam tego z Sheglam. Jak zawsze wam mówię, myślałam, że to jest gówno, ale jednak jest bardzo fajne. Bardzo każdemu polecam. Nie robi mi pryszczy na twarzy. Ani nic, tylko tak dobrze działa. Bardzo mi się podoba i kolor, i wszystko. Okej. Tak to się prezentuje. Uważam, że ładnie. I teraz właśnie nie wiem, co użyć. Dobra, użyjemy bronzera. Jest to taki bronzer z Wibo, mega stary. Zabrałam go od mojej siostry, bo mój się skończył. Czy jest fajny? Mech. To jest moja odpowiedź. Ale nie mam innego. Więc na razie go używam. Jak ktoś mnie dłużej ogląda i wie, zawsze to mówię, że uwielbiam bronzer. Po prostu nie lubię być nieopalona. Prawda? Ale że jest luty, to trochę ciężko z tym jest u nas, bo aż tak słońce nie świeci i nie grzeje. Ale po to są wakacje, prawda? I bronzer. I dajemy sobie jeszcze na powiekę tego bronzera dużo. Okej. I używam takiego pudru z Wibo. Ja go mega lubię. Tylko on jest bardziej taki do bakingu, prawda? I tak też zrobimy. Jakby nie bierzcie tego pod uwagę, jakby ja bardzo rzadko, chociaż ostatnio częściej, robię taki makijaż do szkoły. Po prostu mi się nie chce, ja wolę spać niż robić makijaż. Ale od tygodnia jakiegoś, w całym tygodniu zaczęłam znowu robić makijaż, a mi się znowu zachciało.
I na razie robiłam do poniedziałku. Wczoraj też nie byłam malowana absolutnie. Wolałam spać. Już nie mogę doczekać, aż w końcu skończę tę szkołę i nigdy nie będę miała do czynienia z matematyką. Oprócz liczenia na kalkulatorze. Przysięgam. To jest moje marzenie, które chodzi za mną od drugiej podstawówki. Drugiej klasy podstawówki. Ciągle jakoś nie mogę jego spełnić. Ale już w tym roku, za 2 miesiące, się to wydarzy. I się bardzo cieszę. I szybko zdejmujemy ten baking, bo ja go nie lubię jakoś długo trzymać. Mamy do brwi takie pomady. Ona jest z 003 Dark Brown z Rimmela albo Maybelline. Nie wiem, nie pamiętam, nie powiem wam, bo nie ma już napisu. I po prostu sobie tu uzupełniam te brwi. Słuchajcie, ja bez słuchawek, jak idę do szkoły, albo jadę autobusem, tak, czasem jeżdżę autobusem. Moja limuzyna zielona stoi i czeka. Nie, sorry, ona wcale nie czeka. Po prostu bez słuchawek jestem out. Tak kocham słuchawki, że ja bez słuchawek to nie ja. Co prawda nie chodzę w nich po szkole, bo gadam z dziewczynami wtedy. Ale no, jest ciężko. Jak ich nie ma. A one teraz w tym momencie mają 7%, więc trochę rip dla mnie. A i te brwi są jakieś inne. Okej, trochę mi dziwne te brwi wyszły dzisiaj. I tym samym robimy kreski też. Ja kreski zazwyczaj robię w 3 sekundy, po prostu jednym strzałem. A teraz widzę, że coś tutaj nie gra. No dobra. Ej, one są naprawdę inne. O, hell no, bro. Dobra, robimy jeszcze w środkowym kąciku kreski. Czy wy też tak macie, że jak słyszycie, że ktoś idzie po schodach, to umiecie rozpoznać po chodzeniu, kto to jest? Ja po prostu każdego umiem rozpoznać, chyba że to jest ktoś nie z mojej rodziny. Wtedy nie wiem, kto to jest, ale jak ktoś z mojej rodziny, to normalnie ktoś drepcze i ja wiem, że to jest moja mama na przykład. I w ogóle dajcie znać, czy macie w ogóle jakieś produkty z Byoma, Byoma, Byoma. Nie wiem, tutaj wam wyświetlę. Bo chcę sobie kupić stamtąd rzeczy jakieś, bo po pierwsze wyglądają bardzo zachęcająco. Dwa, po prostu szukam czegoś nowego do odkrycia, jakichś fajnych rzeczy.
I jak macie jakieś opinie na ten temat, czy to jest mega fajne, czy to jakby no dobrze działa, to proszę, błagam, napiszcie mi w komentarzu, czy polecacie, czy nie i co dokładnie. No bo chcę sobie zakupić, a tam widziałam, bardzo mało jest opinii tak naprawdę. Więc każda opinia mi się przyda, więc jak używaliście, bo to jest tylko w Sephorze chyba, to błagam was, napiszcie, bo jestem w stanie to zaraz kupić i się boję, że jak kupię, bo to nie są w sumie tanie kosmetyki, jak są z Sephory, to chciałabym po prostu wiedzieć, czy naprawdę działają tak dobrze, czy nie po prostu. Czy opłaca się je kupić, czy nie. O, w taki sposób. Zaczniemy od rzęs teraz. Nie mam sztucznych rzęs, jak już wam mówiłam, więc używam dwóch produktów do rzęs, bo zazwyczaj mam krótkie rzęsy, ale jak zdjęłam moje, te zaczepiane, to okazało się, że są jednak długie. I tak, najpierw zalotka leci. Biały tusz z Eveline. O, ja już widzę, że on się kończy. Będę musiała go kupić, bo jest spoko bardzo. Chyba że też macie do polecenia jakiś lepszy, który serio aż tak wydłuża wam rzęsy. Ten z Eveline tusz. Mamy tego z Makeup Obsession. Ładny kolor. Ładnie wygląda. Bo później poprawiam moim ulubionym różem z Sephory. No i trochę przesadziłam. No ale powracamy do starych czasów, jak byłam mała i chciałam się malować. To jest właśnie ten rozświetlacz z Lovely Gold. Pamiętam, jak byłam mała i chciałam się malować i miałam takie podstawowe kosmetyki. I właśnie to był właśnie ten. Jakaś paletka z Wibo. Taka wiecie, pod BB krem. Jakiś. Nie. W piątej albo w szóstej. Chodziłam właśnie pomalowana, tylko miałam ten BB krem na twarzy. Pamiętam, jak pani z matematyki jakaś darła się na mnie po prostu. Darła się na mnie i na dziewczyny, że mamy to zmyć, że co to jest w ogóle. A wiecie, jakby to jest tylko BB krem, jakby go tak nie było widać, bo on był dopasowany. I darła się, że musimy iść do łazienki to zmywać. Ja sobie myślałam, co ty, kobieto, do mnie gadasz, że jakby po co? Po prostu jak ktoś miał trądzik i coś mu nie pasowało, to sobie to zakrywał, no to czego się drzesz? Nie lubiłam tej pani z matematyki. I no i kazała to zmywać. I my w ogóle dalej chodziłyśmy w tym. Normalnie, codziennie. Więc kochana, po co się darłaś po prostu? Nie rozumiem. To była pani z podstawówki właśnie. Mamy bardzo mało czasu, więc szybkie lip combo, bo Nie wiem, czy pokazywałam. Najpierw używam takiego czegoś z Maybelline Superstar numer 10. Próbujemy. Zrobiłam jeszcze piegi i pipszki. Jak coś. Bo Kubę musiałam obudzić i budziłam go jakieś 5 minut, bo nie umiał wstać. I darłam się na niego. Wstawaj, wstawaj! A on, już wstałem, no daj mi spokój, no. Bierzemy kredki. Tym razem jest to Mrs. Party. Do brwi. <laughs> Czy tam pod oczy, nie wiem, nie pamiętam. O. Mam bardzo mało czasu, jeszcze nie jestem ubrana. I nie wiem, w czym pójdę. I błyszczyk z Revolution numer 03.